Następnie napełnijcie ją wodą i zmierzcie temperaturę. Powinna mieć dokładnie trzydzieści cztery stopnie. Potem wystarczy dodać bąbelkowy płyn i...
Atak homarów! Możecie panikować!
A wszyscy umrzemy!
Żartowałem.
Panie dyrektorze, nieładnie zrobić coś takiego komuś w moim wieku.
Nieważne, przyszedłem ogłosić, że mamy wyjątkowego ucznia w tej klasie, który zasługuje na nagrodę. I włączcie alarm, bo uczeń ów pobił dotychczasowy rekord frekwencji w szkole. Mm. Imię tego ucznia to... Rybington! Dorzuć tam trochę do pieca. Wysoki i spocony.
O, ja nie mogę! Ale ja przecież zawsze chodzę na wagary!
Nie ty!
Hurra!
To jest Oskar!
O, to ja! To naprawdę ja! Udało mi się!
Oskarze! Podejdź tutaj, żeby odebrać dyplom przechodni. A teraz pora zrobić sobie zdjęcie z rybim burmistrzem.
Jesteśmy z ciebie dumni, Oskarze!
Przyjmuję tę nagrodę w imieniu mniej punktualnych uczniów. To najpiękniejsza środa mojego życia!
O, o, to dziś nie czwartek?
O!
Mój błąd, jutro pobijesz rekord.
Nie jesteśmy z ciebie dumni, Oskarze.
O, o, zdarza się. Rybington wie, co to znaczy rozczarowanie. Słuchaj, jeśli jutro zdążysz na swoje miejsce, zanim zostaniesz wyczytany na liście obecności, znowu pobijesz rekord. Po raz pierwszy.
Łatwe! Dowód twierdzenia Pitagorasa! Juhu!
Ojej, lubię matematyczne żarty. No nie gap się tak na mnie.